Oskar, co się dzieje?
Mam kurwa plan.
Jaki plan?
Wiem, co zrobić.
Powiesz mi, co to za plan?
Wchodzimy, kurwa, rzucamy petardę. Petardę.
Po co petardę?
Achtung, kurwa, na działkach. Ludzie wtedy, wiesz, się zaciekawią. Rzucę petardę, ludzie wychodzą, a ja wchodzę.
Ale co ty chcesz wejść na tego, na działki?
A co? Kurwa, no jak najbardziej. A po co ludziom działki? Mi by się bardziej przydała.
No bo... No bo na działkach ludzie odpoczywają po pracy.
No, o, już czeka, kurwa. Widzisz? Ja ci mówię, kurwa. Jak ja ci powiem, to się zawsze sprawdzi. Rzucamy petardę.
A masz te petardy?
Słuchaj, na początku rzucam petardę, ludzie są ciekawi, idą do petardy, a ja wchodzę.
Ale oni bardziej będą uciekać niż...
Ta, uciekać.
No uciekać.
Przyjdą do petardy.
No ale to nie...
No dobra, kurwa. Tak właśnie z tą jest. Zawsze musisz coś, wiesz. Tak, kurwa, wiesz. Kombinować, kurwa. Na razie. Spierdalaj.
Siema.